Dzień dobry. Cześć i czołem. Zaczynamy. Zaczynamy 2 tygodnie na, że tak powiem, nowym sprzęcie. <clears throat> Bo tak jak wspominałem ostatnio, albo nie, Dafiki, fafiki, osiołki poszły, kurczę, do Holandii, a myśmy dostali Mercedes. Ogólnie ja nie jestem zadowolony z tego biegu wydarzeń. No ale no co, przecież to nie moja firma. Myślałem, że będą to duże kabiny, niestety nie są duże. O stopień krótsza, że tak powiem, niższa. No ale i tak, no. I tak, że tak powiem, człowiek stoi wyprostowany. Czym się różni? A, zarąbiście. Zarąbiście, kurczę. Zarąbiste jest to, że firma nie wzięła, no wiecie, z tymi, kurczę, kamerami tych Mercedesów, tylko normalnymi lusterkami. Bo moim zdaniem to jest porażka. Wiem, że tam ostatnio się wypowiadał, już nie pamiętam jak on ma. No ale taki, co ćwiczy, nie? Bardzo dobrze, że ćwiczy. Bardzo dobrze, bo ja też lubię sobie, no niestety nie ćwiczę, bo jak mi paleta spadła na mnie z mięsem, no to niestety mój bark prawy oberwał dobrze i. No, ale ostatnio się wypowiadał, o Jezu, na temat tych kamer, jakie one są, ach i och, i ech, i o, i co teraz? No, a ja uważam, że nie. Że nie jest tak do końca. Że nie jest tak do końca i to jest niewypał jak cholera. Bo pięknie nagrywał podczas ładnej pogody, tak? No, a wystarczy przejechać się w nocy, podczas deszczu. No i nawet nie trzeba w nocy, no ale podczas deszczu. Mniejsza z tym, ja jestem zadowolony, że są, kurczę, normalne lusterka. I tylko takie.
No a tak co, no tablety. <clears throat> Ten większy Mercedes ma równą podłogę, ten no niestety ma, chociaż ma mniejszy ten tunel, ale tak ja wiem, z 15, z 10 cm może ma tego tunelu, nie? No ale mówię, no i tak jak się stanie na nim, no to jest się wyprostowanym.
Do kilometra. Kieruj na B38 Południowej Średne.
Co jeszcze? No lodówka, nie? W dużym Mercedesie masz, że tak powiem, dwa takie, no jedna jest lodówka, a drugi to jest taki schowek. Ja sobie tam trzymałem gary, nie gary. No nie ma tego, nie? Bo lodówka jest troszeczkę, że tak powiem, szersza, ale jest niższa. I na przykład dzisiaj, wczoraj jak się pakowałem do auta, miałem słoiczek, mam jeszcze słoiczek z zupką, większy troszeczkę, czyli litrowy, no i już nie wszedł na stojąco, trzeba było go położyć. No co? No i parę rzeczy nie schowałem do tej lodówki, bo się niestety nie zmieściło. W dafie lodówka jest większa. No a tak poza tym to co? No jedzie dafik, fafik. A tak poza tym, no to jeszcze mikrowela, nie? Bo mówię, to są auta grupowe.
Kieruj na B38 Południowe Średne.
Myśmy sobie pokupywali mikrofalówki, dwie. No na dwa auta, tak, bo trzech kierowców. No i co? No i nie ma gdzie jej włożyć, no. Nie ma gdzie jej włożyć. W dafie akurat taka jedna półeczka była. Pięknie się tam wpasowała ta mikrofalówka. Tak. No ale jakoś trzeba to przeżyć. No i co? No i pierwsze co, dzisiaj na krzyżówce podjeżdżałem, tak, czerwone światło zmieniło się, osobówki ruszają, no i nie potrzebowałem się zatrzymać i już się zastanawiam, nie? No, już miesza, majta. Yeah. Ech. No i teraz tak, panowie i panie, specjalnie, kurczę, <clears throat> tutaj dla was nagram, w jakie to rejony człowiek jeździ. No niestety nie pojedziemy tam do przodu, gdyż nie ma się gdzie obrócić. Może by nie było aż tak dużego problemu, gdybyśmy mieli oś skrętną z tyłu, ale nie mamy tej osi skrętnej. A mało tego, tak.
Podniosła nam się pierwsza oś od naczepy, od beczki. Czyli dwie ostatnie zostają na ziemi. Więc będzie zamiatać jak porąbana. I to jest niedobre. Panowie i panie. Ja nie wiem, czy ja się tu wpierdolę. Czy ja tego słupa nie ściągnę? Ja pierdolę. Wow, wow, wow. Oj, kurde. Byśmy o łańcuch zaczepili. Panu. Kurde, ale pytał się mnie, czy mam skrętną ośkę. Mówię mu, że nie mam skrętnej ośki. I nie mógł tego traktora bardziej przystawić do tyłu, znaczy się dać? Dobra, to już mam ogarnięte. Oj, Boże jedyny. I wiedzą, że kurczę nie masz tej skrętnej ośki i cię pchają w takie kurde miejsca. Wyjechała ta babka? No co, fymfą?
I zobaczcie. Fajnie, nie? Droga zarąbista. Na ciężarówkę. Na ciężarówkę. Tak jeszcze nie było. Czekajcie. Może tak. No i chyba będzie, nie? Nie wiem, czy będzie widać. Ale zobaczcie, jaka piękna Droga. No ja się nie cofam. Nachylenie piękne. No i jakoś sobie poradziliśmy. No i tak, mili moi, <clears throat> jest godzina <clears throat> w pół do 14. Zrobiliśmy klienta, bo zrobiliście go razem ze mną. I lecimy na Wiesbaden. Zostało nam jeszcze około, nie wiem, 100, no 106 kilometrów. I tyle. I to by było na tyle. Wpadniemy, posprzątamy auto i bądź gotowy dziś do drogi, drogi, którą dobrze znam. No, ale nie będzie tak kolorowo, bo trzeba zaczekać na kolegę. Bo niestety on dziś dostał o wiele więcej pracy. O wiele.
O wiele więcej. No i co? Pogoda się popsuła. Chociaż jest 11 stopni, ale jakieś deszcze, nie deszcze. Padają. Kochani moi. Dobra, nie zamulamy. Nie zamulamy, bo po co? Ci, którzy jedzą właśnie w tym momencie obiadek, życzę wam smacznego. I hej, pa.